Bo zadeklarował Pan pomoc, żeby oba kluby były w Ekstraklasie. To jaka to będzie pomoc?
Po pierwsze, na każdym etapie staramy się Państwa wspierać, występując do oczywiście władz Polskiego Związku Piłki Nożnej. W dalszym ciągu mamy nadzieję, że Trybunał Arbitrażowy w przypadku Widzewa rozstrzygnie korzystnie dla Widzewa tę sytuację. Natomiast jeżeli jakakolwiek jeszcze inna pomoc będzie potrzebna, jesteśmy otwarci, staramy się wspierać obydwa kluby zarówno materialnie, jak i niematerialnie. Przypomnę również, że w zakresie planów rozwojowych obydwu klubów, w przypadku zwłaszcza Widzewa, przyjęliśmy odpowiednie uchwały Rady Miejskiej, które pozwalają na to, żeby można było skorzystać z pomocy publicznej przy planowanych inwestycjach. Będziemy to robić dalej. Natomiast jeśli chodzi o interwencję, po pierwsze namawiamy do tego, żeby również uwzględniać wystąpienia do sądów administracyjnych, bo my z naszej strony zawsze możemy potwierdzić, że chcieliśmy stwarzać warunki i gwarantować to, żeby kluby mogły funkcjonować, spełniając wszystkie kryteria wynikające z gry w Ekstraklasie.
Mhm. A jeszcze chciałem się zapytać o tą pomoc z tytułu promocji. Widzew wydał ostatnio komunikat, w którym stwierdził, że zbyt mało jest ta pomoc. Jak pan to skomentuje?
Pomoc jest taka, która budowana była przez kolejne lata. Jesteśmy jednym z tych miast, które pomoc poprzez zamówienie usług promocyjnych w klubach prowadziło jako pierwsze z dużych miast i będziemy ją w dalszym ciągu kontynuować, starając się także uwzględniać również fakt wagi tej promocji przez same kluby piłkarskie, również także z punktu widzenia marki tych klubów, która jest bardzo wysoka i w tych kryteriach co do podziału środków promocyjnych z pewnością będzie to podejmowane. Natomiast jak wiemy, wszystko to, co dotyczyło również planów inwestycyjnych tych klubów, jest przez miasto uwzględniane poprzez oddawanie majątku miasta na rzecz tych klubów. Wcześniej oczywiście miasto partycypowało w kosztach infrastruktury klubowej, między innymi w budowaniu boisk, jeśli chodzi o boiska podgrzewane, także i w udoskonalaniu samego otoczenia tych boisk. Wiadomo, że w przypadku zwłaszcza tego stadionu przy Alei Unii, to tam chcemy, by już nie marnować pieniędzy na Modernizację trybun, które mają być docelowo rozebrane i zastąpione nowymi, więc tam wykonujemy tylko to, co jest niezbędne, żeby spełniać kryteria wynikające z gry zespołu w Ekstraklasie.
Można, ja też chciałem panu odpowiedzieć, że ja rozumiem, że pan się odnosi do tego artykułu, że Korona Kielce otrzymała 8 milionów z Wydziału Promocji. Tylko pan zapomina o jednej rzeczy, proszę pana, że Korona Kielce jest spółką miasta, a Widzew jest spółką, nie jest spółką miasta i cała infrastruktura na Widzewie została zbudowana praktycznie za pieniądze miasta i ta infrastruktura została oddana jakby nieodpłatnie. I tutaj też trzeba wziąć, że to jest pomoc miasta i bardzo wymierna, którą można policzyć. A natomiast nie można porównywać, że klub Korona Kielce dostał 8 milionów złotych z promocji, bo jeśli pan się orientuje, jak jest spółka i dzisiaj będzie Korona Kielce sprzedawała jakiegoś zawodnika, to miasto weźmie za to pieniądze jako spółka, prawda, a nie weźmie prywatny właściciel jednoosobowy klubu Widzew. Dziękuję.
Ale tam jeszcze był przykład Podbeskidzia, który 5 milionów dostał.
Proszę pana, dobrze, że Podbeskidzie, proszę pana, dostaje na budowę stadionu, proszę pana, na wiele, wiele innych rzeczy i myślę, że jest to jedyny klub, który jest, proszę pana, który jest w stanie promować miasto. Natomiast w Łodzi nie jest jeden klub i dzisiaj, jeśli weźmiemy pod uwagę, i mi jest to przykro powiedzieć jako widzewiakowi, to tak naprawdę większą pomoc uzyskiwał cały czas Widzew niż ŁKS. Dziękuję.